Cześć, zapraszam Was na kolejne szorty, czyli porcję najciekawszych historii piłkarskich z ostatnich dni. Dziś sporo polskich tematów. Na początek szczecińska A-klasa i mecz Witniczanka Witnica kontra Goplana Żabów. Jako że piłkarze Goplany grali w zeszłym sezonie w innej grupie tamtejszej A-klasy, no ten mecz z Witniczanką był ich pierwszym na stadionie w Witnicy. Wbili więc w G P S-a nazwę miejscowości, no i ruszyli na wyjazd. Przyjeżdżają na stadion, tam trwają już przygotowania do meczu, no więc wysiadają, kierują się do szatni, powoli się przebierają, powoli planują wyjść na rozgrzewkę i w tym momencie na mecz przyjeżdża trzecia drużyna, Tęcza Krosno Odrzańskie. I co się okazało? Piłkarze Goplany przyjechali nie na mecz z Witniczanką Witnica w A-klasie, a na czwartoligowy mecz z Czarnymi Browar Witnica w zupełnie innym, innym mieście, zupełnie innej miejscowości, który no totalnie pechowo miał odbyć się dokładnie tego samego dnia, tylko godzinę później. Co ciekawe, obydwie Witnice dzieli z Żabowa około godzina drogi, więc teoretycznie o pomyłkę nie było trudno, chociaż jakby to nie jest żadne tłumaczenie. Zostajemy jeszcze w kartofliskowych klimatach, tym razem Jeleniogórska B-klasa i starcie Orłów Lipienica z Wiktorią Czadrów, zakończone zwycięstwem gości cztery do zera. Ozdobą tego meczu był jednak gol ostatni zdobyty tuż przed ostatnim gwizdkiem.
No, wasz czas! Kaziu, lutuj! Yeah! Brawo! <laughs> Okienko!
Ale co w tym takiego niezwykłego? No, zdobył go Kazimierz Stochmal, zawodnik gości, który urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Natomiast mimo sześćdziesięciu jeden lat na karku jest to cały czas pełnoprawny zawodnik, który jesienią wystąpił w pięciu meczach Wiktorii. Teraz z polskiej B-klasy przenosimy się do angielskiej ósmej ligi, bo tam doszło do ważnego rozstrzygnięcia w miniony weekend. Mianowicie drużyna New Mills, uważana w Anglii za najgorszą w tym sezonie, przegrała swój mecz aż zero do dziewięciu i oficjalnie pożegnała się z ligą. No i tak jak P S G we Francji na dobrych kilka kolejek przed końcem zapewniło sobie mistrzostwo, tak samo drużyna New Mills ten spadek zanotowała na aż siedem meczów przed końcem, bo są dopiero po trzydziestu pięciu z czterdziestu dwóch spotkań, ale ich strata do bezpiecznego miejsca wynosi już dwadzieścia sześć punktów. Bilans dotychczasowych meczów w tym sezonie? trzydzieści trzy porażki i dwa remisy. Bilans bramkowy minus sto piętnaście. Teraz całkowicie zmieniamy klimat, zmieniamy kontynent i przenosimy się do Brazylii. Tamtejsza ekipa Portuguesa São Paulo nie potrafi wygrać aż od pięciu spotkań z rzędu. Kibice, dając wyraz swojemu niezadowoleniu, postanowili odwiedzić swoich piłkarzy na treningu, no ale yy, troszeczkę inaczej niż to miało miejsce na przykład kilka razy w przypadku polskich klubów. Grupa pojawiła się pod stadionem w kompletnym stroju piłkarskim, mieli też na sobie korki i, co ciekawe, nosy klaunów i zaproponowali drużynie rozegranie sparingu. No, chcieli pokazać, jak powinno się walczyć na boisku za swoje barwy. Do sparingu jednak nie doszło na prośbę piłkarzy, którzy przekonali kibiców, żeby opuścili murawę, opuścili trening. No, z jednej strony, mimo że była to dosyć kreatywna i pokojowa metoda, no to jednak mocno pewnie zaburzyła trening, a z drugiej zastanawiam się, na ile sami zawodnicy bali się ewentualnej porażki w takim sparingu z amatorami. I na koniec kapitalna ciekawostka, słuchajcie, Polak walczy o koronę króla strzelców we Włoszech. Nie, nie chodzi o Piotra Zielińskiego, nie chodzi o Pawła Wszołka, ani innych, innych polskich zawodników występujących na najwyższych szczeblach tamtejszej piłki. Chodzi o Piotra Malczewskiego, kleryka z Colegio Pio Latinoamericano, który walczy w tegorocznej edycji Clericus Cup. Clericus Cup to rozgrywki założone w dwa tysiące siódmym roku, czyli to będzie już ósma edycja tego, tego pucharu, w którym biorą udział drużyny złożone z księży i seminarzystów papieskich uczelni w Rzymie. W turnieju bierze udział szesnaście ekip, w tym jedna z Watykanu. No i jak się okazuje, po fazie grupowej drużyna Piotra zajmuje pierwsze miejsce w swojej grupie, a Piotr jest póki co wicekrólem strzelców. Brakuje mu do pierwszego miejsca tylko jednej bramki. Co ciekawe, o tytuł rywalizuje z dwoma zawodnikami z ekipy Pontificia Università Gregoriana, drużyny, która w trzech meczach strzeliła dwadzieścia dwa gole, nie tracąc ani jednego. No i właśnie z tej ekipy dwóch zawodników jest, jeden jest nad Piotrem, a drugi ma dokładnie tyle samo bramek. I jeszcze ciekawsze jest to, że w tej drużynie gra drugi z Polaków, dwóch Polaków gra w tej edycji, właśnie Piotr Malczewski i Konrad Piotr Wróbel. I jeszcze fajna rzecz, finał tych rozgrywek przewidziany jest na dwudziestego ósmego maja, czyli dokładnie dzień, w którym odbędzie się wielki finał tegorocznej Ligi Mistrzów. A na dziś to wszystko. Dzięki Wam serdeczne za uwagę. Zachęcam Was też do śledzenia piłkarskich ciekawostek na moim fanpage'u, Twitterze, Instagramie i Snapchacie. Zapraszam też na naszą facebookową grupę, gdzie dyskutujemy o piłce nożnej i na mój drugi kanał, w którym możecie oglądać moje zmagania z fifą. Dzięki serdeczne, do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już po następnym weekendzie. Cześć!
W ciągu sześciu lat między sezonem dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym a dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym klub rok po roku zaliczył pięć kolejnych awansów.
Czogan! Chicharito! Chicharito! Jeszcze Ginczek! Co on ma w nogach dzisiaj? Co on ma w nogach? Słuchajcie. Trzecia chyba już setka jego zmarnowana w tym meczu.